Dwa lata temu złożyłem taki wniosek do budżetu obywatelskiego, opisując, co tu było i, i chcielibyśmy, żeby do tego się wróciło. No i dzięki temu, że wygraliśmy ten budżet, dzięki wsparciu gminy i dzięki wsparciu sponsorom, którzy tutaj byli, zwłaszcza Eneris, no to odtworzyliśmy do takiego stanu, jaki teraz jest. Ale wiadomo, że to jest dopiero początek, a chcemy, żeby to było bardziej, bardziej rozwojowe. Mnie na przykład marzy się coś takiego, jak w Jaworznie jest geosfera, a tutaj mamy takie, taki potencjał do tego, bo są pozostałości po hałdzie starej, po Matyldzie. To jest tutaj w tym miejscu, gdzie my jesteśmy, to to miejsce by się łączyło wtedy z ulicą Kopanina i naprawdę byłoby tutaj pięknie i nie trzeba byłoby jeździć do Jaworzna, a moglibyśmy sobie tutaj przyjechać na kąty i, i oglądać to, co jest w Jaworznie.
Przypomnijmy, co udało się zrobić w ramach budżetu, a co dzięki sponsorom.
Z budżetu udało się nam wszystko wykarczować, odkryć cały ten teren, jak to było dawniej. No tyle nam wystarczyło środków, a dzięki sponsorom już część żeśmy odtworzyli tych stawów. Na razie tylko tyle, ileśmy mogli, bo wiadomo, że każda pora roku wiąże się z tym, że wiąże się z robotami, jakie możemy robić. Nie wszystko się da zrobić na przykład teraz przez okres wylęgów ptaszków, co właśnie dzisiaj będziemy o tym słyszeć. No i nasadziliśmy tutaj łąki, już takie są kwiatowe trawy. Dzięki innym sponsorom mamy taką tablicę informacyjną, mamy budki dla ptaszków, także po, mamy ławeczki, także stopniowo, stopniowo idziemy w takim kierunku, żeby to odtworzyć, jak to jeszcze było w latach osiemdziesiątych, gdzie było wszystko tutaj, całe stawy były odsłonięte, można było spotkać łabędzie, kaczki. Myślę, że do tego dojdziemy.
O, o, Tutaj jest taka żabka właśnie. O, uciekła teraz.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy pomóc i zrealizować tutaj taki projekt dla mieszkańców. No po to, żeby było miejsce, dobre miejsce do wypoczynku.
Dzięki Państwa wsparciu udało się jeszcze, oprócz tego, że to wcześniej miejsce było zagospodarowane, oczyścić troszkę te stawy i pokazać, że tu stawy są.
To prawda, zanim zaczęliśmy tutaj pracę, ten teren był zarośnięty, właściwie nie było widać stawu, natomiast teraz już rzeczywiście widać wodę. No i, i dzisiaj zapraszamy na spacer z panem przyrodnikiem, który opowie o całej roślinności, o zwierzętach, które tutaj bytują.
A to są takie gąbczaste, zobaczcie się, żeby ona pływała, to mają w środku takie powietrzne, te, jak ten liść wrzucisz na wodę, to nie utonie.
Teren ciekawy przyrodniczo, jesteśmy na terenie Kotliny Chrzanowskiej, to jest takie dawne zapadlisko geologiczne, które jest wyścielone na powierzchni glinami nieprzepuszczalnymi. Na powierzchni tych glin zalegają piaski. Stawy, tutaj widzimy je po prawej stronie, powstały w wyniku eksploatacji tych złóż gliny. Oczywiście wypełniły się wodą, która tutaj towarzyszy nam w tej Kotlinie Chrzanowskiej, można powiedzieć, wszędzie. W związku z tą obecnością wody, podłożem geologicznym rozwinęła się interesująca roślinność. To są takie łąki zmiennowilgotne. One są uwarunkowane różnym poziomem stanu wody w sezonie wegetacyjnym. Wczesną wiosną są bardzo wilgotne, mokre wręcz, latem czasami podsychają. No i z tym, z tym środowiskiem związana jest charakterystyczna roślinność, cały szereg gatunków rzadkich, chronionych, jak kosaciec syberyjski, goryczka Płaskolistna, niektóre gatunki storczyków, tam kukułki, które sobie tutaj na, na, na tych łąkach rosną. Te zbiorniki wodne są miejscem rozrodu szeregu gatunków płazów. Tutaj, no można powiedzieć, no, większość gatunków płazów występujące w Polsce rozmnaża się. Żaba śmieszka, żaba jeziorkowa, żaba wodna i brązowe żaby. Te, które kolor, kolor skóry mają bardziej brązowy, to jest żaba jeziorkowa i trawna. Są też traszki, traszka zwyczajna, grzebieniasta. Także te rzeczy można tutaj, można tutaj po prostu sobie zobaczyć.
Tutaj specjalnie zachowano część tego sitowia właśnie ze względu na gniazdowanie ptaków.
Tak. To jest ważne dla rozmnażających się gatunków ptaków. No, cały szereg gatunków wymaga takiej strefy buforowej, w której zakłada gniazda. Takim gatunkiem charakterystycznym to jest trzciniak i trzciniaczek. Oba te gatunki można tutaj stwierdzić po głosie. Je bardzo trudno zobaczyć, one gniazda zakładają na trzcinach. Ale w takiej w gęstwinie tego szuwaru trzcinowego gniazduje też łyska. Kaczki, co prawda, one bardziej, powiedzmy, potrzebują takie mniej, miejsca mniej wilgotne, ale też po prostu pisklęta chętnie po prostu żerują wśród tych trzcin, także są osłonięte. Także te trzcinowiska niezmiernie są ważne dla ptaków gniazdujących, ale też dla szeregu gatunków owadów, bo to się, powiedzmy, to środowisko bardziej wzbogaca. Także zostawienie stawu bez roślinności, no to powoduje, że mamy tylko zbiornik wodny bez tego życia.